Boże, lud Twój czcią przejęty, Twoich dzieł wszechmocność głosi. Oczy na Twój ołtarz święty, serca swe do Ciebie wznosi.
U nas był na siódmą już na mszy.
Liczne na nas ciążą winy, lecz niech żal nasz litość wznieci. Przyjmij, Ojcze, grzeszne syny, nie odpychaj swoich dzieci.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo proszę, kto może, należy teraz usiąść. Ekscelencjo, najdostojniejszy księże arcybiskupie Mieczysławie, drogi nam ekscelencjo Stefanie, nasz biskupie Legnicki. To wielki dla mnie zaszczyt wypowiedzenie słów powitania nie tylko w imieniu parafian Białej, na czele z księdzem kanonikiem Krzysztofem, proboszczem tutejszej parafii, oraz przybywających tutaj wiernych z Chojnowa, ale i także wszystkich tu obecnych. Z wielkim zainteresowaniem wysłuchaliśmy, szczególnie my, kapłani katecheci, wczoraj w Krzeszowie, przybliżenia nam osoby metropolity Lwowskiego, a także świadectwo jego życia i pracy w Kresowej diecezji lwowskiej. To wielka radość, że możemy Was tutaj gościć. Chcę też powitać wszystkich obecnych tutaj kapłanów, a także i gości, przedstawicieli władz samorządowych, powiatu, miasta i gminy Chojnów. Ci ostatni to gospodarze tej uroczystości, jak i przedstawicieli Wyższej Szkoły Menedżerskiej w Legnicy, a także przewodniczącej Rady Miasta Legnicy i wszystkich przedstawicieli władz samorządowych i sejmiku. Chcę decyzją biskupa Legnickiego sprzed 3 lat o przeniesieniu obrazu Matki Bożej Pyszkowskiej z Chojnowa do Białej, tu w okresie powojennym została w tej świątyni złożona, Związała na stałe Kresowiana z tym miejscem, to jest Białą, i z tą wspólnotą parafialną. Chcę pogratulować tego dzieła księdzu proboszczowi i całej bialskiej wspólnocie. Jestem pod waszym urokiem tak sprzed laty, kiedy to jako filia Chojnowa przystąpiliście w roku 1988 do budowy waszej świątyni, jak i teraz jest tak po dzień dzisiejszy. Chcę też w sposób szczególny wyrazić wam wdzięczność za troskę o kapłanów. Doświadczaliśmy tego, kiedy Biała należała do Chojnowa, a potem przez 10 lat waszej pracy z pierwszym proboszczem świętej pamięci księdzem Czesławem Batkiem, zwłaszcza w czasie ostatniego okresu jego życia i ciężkiej choroby. Obecnie, kiedy cieszycie się zaangażowaniem obecnego proboszcza i waszymi dokonaniami, jestem przekonany, że dziękujecie Bogu za wszystko, co się stało waszym udziałem od roku 1994, kiedy to wasza wspólnota została powołana jako samodzielna parafia. Prosimy więc, aby w tych intencjach była sprawowana dzisiejsza Eucharystia, a przez nas wszystkich też przeżywana dzisiejsza uroczystość. Jak wspomniałem na początku, że byłem zauroczony wczorajszymi wystąpieniami i proszę księdza biskupa o przybliżenie nam postaci metropolity lwowskiego obrządku łacińskiego.
Dziękuję serdecznie księdzu prałatowi, dziekanowi dekanatu Chojnów za powitanie nas wszystkich z księdzem arcybiskupem na czele i wszystkimi przedstawicielami władz samorządowych oraz wszystkimi i wszystkich kresowian. Ja się do tych powitań dołączam i również wszystkich serdecznie witam. Cieszymy się z tego, że ksiądz arcybiskup odpowiedział na nasze zaproszenie. Zaproszenie było przede wszystkim na siódme Kresowiana do Białej, ale żeby arcybiskup nie musiał przyjeżdżać tylko na jedną uroczystość, postanowiliśmy przy tej okazji jeszcze zorganizować inne spotkanie. Dlatego było spotkanie wczoraj z księżmi i katechetami diecezji legnickiej w Krzeszowie. Bardzo piękne spotkanie. Wszyscy ubogaceni wróciliśmy z tego spotkania, a wieczorem było spotkanie w katedrze legnickiej z okazji rocznicy jej poświęcenia. Bo to w 1331 roku biskup Nanker poświęcił obecną katedrę legnicką. Tam ksiądz biskup także przemawiał I bardzo pięknie skierował do nas słowa. A dzisiaj będzie przemawiał do was i przewodniczył tej mszy świętej, za co już teraz dziękuję, że zaproszenie przyjął i że tutaj jest z nami. Krótko przedstawię jego sylwetkę. W Legnicy i w Krzeszowie czynię to obszernie, ale mam nadzieję, że Kresowianie już przeczytali artykuł w Gościu Niedzielnym o dzisiejszych obchodach i tam jest także przedstawiona krótko sylwetka księdza arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, metropolity lwowskiego obrządku łacińskiego, jednocześnie przewodniczącego Konferencji Episkopatu Ukrainy obrządku łacińskiego. Ksiądz arcybiskup urodził się 29 marca 1961 roku. Po studiach na terenie obecnej diecezji zamojsko-lubaczowskiej, kiedyś należało